No i siemanko, moi drodzy, czas niestety podsumować tutaj decyzję odnośnie startów. Długo mnie to męczyło niestety, głównie, nie będę ukrywał, ze względu na Was. Nie chciałem Was tutaj zawieść, to mnie najbardziej tutaj dręczyło. Dużo osób mnie tutaj wspierało podczas tych przygotowań, wierzyło we mnie, dlatego nie chciałem tutaj podjąć tak pochopnej decyzji, nie chciałem zrezygnować z tych startów, bo wiem po prostu, jak Wy też to postrzegacie. No ale niestety w czwartek podjąłem ostateczną decyzję. Nie wystartuję niestety w tych zawodach, co teraz będą, i w tym roku również mnie nie zobaczycie na scenie. Dlaczego już mówię? Po prostu na początku miałem mega zapał tutaj, żeby jednak wystartować przez pierwsze 2-3 tygodnie, ale niestety później z dnia na dzień zaczęło się robić coraz gorzej, ta motywacja mi zaczęła spadać i te przygotowania nie sprawiały mi tutaj w ogóle zero przyjemności. Nie było to, co podczas pierwszych przygotowań, gdzie naprawdę mi się chciało, miałem mega motywację. Podczas drugich również, mimo że kosztem zdrowia to zrobiłem, miałem mega motywację. Teraz niestety ta cała droga w ogóle mi tutaj nie sprawiała przyjemności, mówię to wprost, mówię jak jest. Robiłem to tak, że tak powiem, na siłę. Nie chciałem po prostu Was tutaj zawieść, dlatego tak odkładałem tą decyzję, ale no niestety, ale postanowiłem jednak, że nie ma to sensu, nie będę robił czegoś za wszelką cenę, bo robię to dla siebie również, chcę czerpać z tego przyjemność, jest to moja pasja, a w tym momencie o wiele większą przyjemność sprawia mi tutaj współpraca z podopiecznymi, ich efekty. Jeżeli mogę tutaj przygotować zawodnika, pomóc mu na scenę wyjść i on osiągnie efekty, z tego w tym momencie czerpię o wiele większą frajdę, większą przyjemność. Tak samo odnośnie mojego życia tutaj. Przed zawodami, wiecie, dużo zacząłem podróżować, robić tutaj właśnie takich spotkań, wyjazdów, prowadzenie tutaj tej seminaria, szkolenia. Mega mnie to motywowało, podobało mi się to, lubię po prostu tutaj poznawać. Teraz odnośnie tych przygotowań, niestety, ale już się to tutaj trochę ukruszyło. Nie było tych wyjazdów, nie było tych spotkań. Tego mi tutaj też najbardziej brakowało, tych spotkań z wami. Nie ukrywam, że lubię podróżować. Teraz też chcę to wznowić od nowa, jeżeli już starty przerwałem. Chcę prowadzić również seminaria, niewykluczone, że jakieś kursy na trenera personalnego, także chcę tutaj iść bardziej w rozwój. Jeżeli chodzi o moją formę obecną, jeszcze może do tego nawiążę, to nie jest tak, że zrezygnowałem ze startów, odpuszczam wszystko. Formę oczywiście dalej robię, dalej zrobię taką, jakbym powiedział, życiówkę. Jeżeli chodzi na ten moment, może Wam pokażę, w piątek nagrywaliśmy materiał tutaj po treningu, jak wygląda obecna forma. Teraz Wam puszczę tutaj w tle, abyście zobaczyli, że się nie opieprzam, że robię jednak tą formę. Ale odnośnie startów, Odkładam to na pewno. Teraz jeszcze może Wam powiem takie najważniejsze kwestie, które tutaj również miały wpływ na moją decyzję. Pierwsza taka ważna kwestia to jest na pewno forma. Nie ukrywam, że nie mam tutaj jakiejś mega genetyki, cały czas nadrabiam to wszystko ciężką pracą. Teraz niestety pojawiły się problemy jak podczas ostatnich przygotowań, wtedy siadła tarczyca, jakoś z tego wyszedłem ledwo, ledwo. Teraz tarczycę zabezpieczyłem, siadł niestety kortyzol. Okres masowy fajnie tutaj przebiegł, fajnie nabudowałem. Podczas redukcji kalorykę zacząłem ciąć po prostu po całości, wprowadzałem długie sesje cardio, to był niestety błąd. Kortyzol tutaj już wywaliło nawet wcześniej. Na brzuchu się działo, masę mięśniową paliłem, ta sylwetka już nie wygląda tak, jak powinna. A no nie ukrywam, że też nie chcę wyjść teraz tutaj na starty, bo też to się wiąże z kosztami i po prostu wyjść, aby pokazać się na scenie, bo nie na tym to polega. Jeżeli mam wyjść, to już chcę dać z siebie 100%, wyjść i powalczyć o najlepsze. A wiem, że w tym sezonie niestety bym tego nie zrobił, nie mógłbym się zaprezentować tak po prostu, jak chcę i walczyć o najlepsze. Później jest na przykład Malta, mój docelowy cel właśnie, docelowy cel. Mój priorytet to był właśnie wyjazd tutaj za granicę, starty w zagranicznych zawodach. Z obecną formą mogę jechać oczywiście, ale nie liczę nawet, żebym wszedł tam do szóstki, także nie widzę również sensu tam jechać. Także na dzień dzisiejszy mówię, moja sylwetka wymaga jeszcze dużo, dużo pracy. Myślę, że w tym roku na pewno już mnie nie zobaczycie na scenie. Teraz chcę trochę dać temu organizmowi odpocząć, dłuższa przerwa, okres budowania masy mięśniowej, aby ta sylwetka wyglądała naprawdę pełna. Żebym mógł tutaj walczyć z zawodnikami, potrzebuję spokojnie, myślę, około 3-4 kg suchego mięśnia, tak, 3-4 kg suchego mięśnia, patrząc po prostu na obecną konkurencję, jak wyglądają tutaj zawodnicy, tyle mi tutaj brakuje, aby móc w ogóle z nimi walczyć, bo góra klatki nie odstaje, nie ma tej grubości pleców, barki też nie są najlepsze. Także jeszcze spokojnie mówię, muszę, dużo pracy mnie tutaj czeka, a nie mam zamiaru wyjść i się, że tak powiem, też zbłaźnić, bo nie na tym to polega. Kolejna taka na pewno druga kwestia, no to są finanse. Takie koszty ze startu w zawodach, jak już nagrywałem materiał, może tutaj podam link, są to spore wydatki. Teraz skończyła mi się licencja zawodnika, musiałbym kupić strój, wszystkie bronzery. Na Mistrzostwa Śląska, żeby wystartować, myślę, że by było potrzebne około 1000 zł, tak plus minus, aby tam wyjść. Malta to jest około 2-3 tysięcy, także już jest około czwórki. Mistrzostwa Polski, już by te bronzery zostały, coś tam, myślę, że około 600 zł. No w sumie licząc by było trzeba tak około 4, myślę 5 tysięcy na te trzy starty. Jak widzicie, jest to ogromna kwota, a teraz wyjść i wiem, po prostu jestem pewien na 100%, że nie ugrałbym tam za wiele, więc nie widzę teraz wydać 5000 tutaj na to, bo wolę to zainwestować teraz w jeszcze lepszy sprzęt, żeby kręcić dla Was materiały, poświęcić te pieniądze na wyjazdy, aby organizować tu jakieś seminaria, nawet darmowe, bo nie mam zamiaru też tutaj brać za to pieniędzy. Także to na pewno sprawi mi większą frajdę niż starty obecne.
Ale się zmęczyłem. Trzecia, najważniejsza kwestia, również od której tutaj powinienem w sumie zacząć, no to zdrowie. Jak powiedziałem poprzednio, siadła mi tarczyca poprzednich przygotowań, teraz ją zabezpieczyłem. Siadł mi kortyzol, teraz dopiero go naprawiam. Również mam problemy tutaj z jelitami, mam zespół jelita nadwrażliwego. Kto się trochę orientuje w tych sprawach, wie, na czym to polega. W skrócie, szczerze, zaparcia, wzdęcia, oddawanie tutaj kału z krwią, no jest coś nieprzyjemnego, ciężko po prostu jest to opisać własnymi słowami. Jeżeli ktoś ma ten przypadek, no to wie, na czym to polega, dlatego nie chcę tutaj tego zepsuć do końca. A jeżeli chodzi o jelita, odezwało się to około 3 tygodnie temu. 3 tygodnie temu się zaczęły te problemy. Co start mam to samo, tylko że przedtem było tak tydzień przed zawodami, teraz już o wiele wcześniej. W tym roku nie mam zamiaru popełnić tego błędu, bo zdrowie zepsuć łatwo, później naprawić jest mega ciężko. Także tak podsumowując takie najważniejsze kwestie, no to na pewno moja sylwetka nie nadaje się na ten moment na scenę, aby walczyć tutaj o najlepsze i mówię to wprost. Druga ważna kwestia, no to są na pewno finanse. Trzecia, zdrowie. I teraz jeszcze pytanie, bo na pewno padnie, kiedy wyjdę, czy wyjdę jeszcze na jesień na starty? Zdecydowanie nie. Teraz ciągnę tą redukcję, myślę, że tak do końca kwietnia, może przed, sorry, do końca marca, może skończę jeszcze tak tydzień przed końcem marca. Później lekkie tutaj roztrenowanie, dać temu organizmowi po prostu odpocząć. Również myślę tutaj o jakichś wlewach, tak dokładnie o wlewach, glutation, witamina C, ale to jeszcze jest po prostu kwestia sporna. Też nie ukrywam, że może się tutaj nawiąże jakaś współpraca z jakimś trenerem, bo mam tutaj już jeden kontakt, który mi tutaj pomoże również troszeczkę jeszcze bardziej wspomóc to zdrowie, bo to mi tu zazwyczaj siada, a wiem, że niektórzy. Są osoby, są trenerzy, którzy się w tym specjalizują, mają o wiele większą wiedzę ode mnie na ten temat i chcę po prostu z tego skorzystać, wykorzystać to na maksa i skorzystać właśnie z porad, z pomocy tutaj takiego trenera, który zadba tutaj o moje zdrowie. Jeżeli chodzi później, myślę jakieś tutaj lekkie jeszcze roztrenowanie, okres budowania siły, ale to będę wszystko mówił na bieżąco. Na pewno w tym roku, do końca roku masa mięśniowa spokojna, nie tu za jakimś zbędnym zalewaniem się, bo tego już nie popełnię co w tym roku. W tym roku ważyłem 93 kg, myślę, że teraz maksymalnie do 90 dojdę, więcej po prostu nie chcę, bo już jestem napuchnięty, źle się czuję, ciśnienie mi skacze. 90 kg, także to już jest mój maks. Tego raczej tutaj nie będę chciał przekraczać. No i wracam, tak jak mówię, pełno będzie teraz szkoleń, jakichś seminariów. Niewykluczone, że będę prowadził jakieś kursy trenera personalnego, organizował spotkania, wyjazdy. Jeżeli by na przykład jakaś firma się również tutaj zgłosiła do mnie z propozycją współpracy, też organizować jakieś tutaj wyjazdy, spotkania, bardzo chętnie bym podjął taką współpracę, bo nie ukrywam, że mega mnie to interesuje, mega lubię podróżować, no ale też no, za własne tutaj jakby bym powiedział finanse jest to trochę ciężkie do zorganizowania, na przykład jakieś seminarium dwudniowe, wiadomo, wyjazd, tam nocleg, Jest cała organizacja. Jeżeli jakaś firma się tutaj odezwie, chętnie skorzystam z takiej, jeżeli będą dobre warunki, będą mogli tutaj zapewnić fajne na przykład nagrody dla uczestników, jakieś upominki, ale to już swoją drogą, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Jeżeli chodzi jeszcze o te moje starty, czy wyjdę na przykład w 2018, szczerze ciężko powiedzieć, nie planuję już tego w ogóle, nie będę się jakoś tutaj mega przygotowywał do tych zawodów, bardziej jeżeli coś, to wyjdę z marszu, będę budował masę mięśniową, utrzymywał wiadomo te etapy. Jeżeli w pewnym momencie stwierdzę, że tak, jest to mój moment, chcę to zrobić, chcę wystartować, to po prostu się przygotuję i wystartuję. Może z marszu na przykład wyjdę na jakieś zawody, ale na razie nie mam żadnych celów. Nie przygotowuję się tutaj na przykład na luty, na 2018. Robię swoje, chcę na razie iść tutaj bardziej w rozwój osobisty, jak najbardziej tutaj wyjść do Was z wiedzą, z pomocą, nagrywać więcej materiałów, a co będzie, życie pokaże. Także jeżeli kogoś zawiodłem, no to przepraszam, ale robię to dla siebie, kocham to, robię to jako pasję, żyję tym i nie chcę po prostu się tutaj wykruszyć, a teraz mówię, te przygotowania mnie mega tutaj przytłoczyły, trochę mnie tutaj ograniczyły, zacząłem popadać w taką trochę depresję, a nie na tym to polega, chcę tym żyć, chcę się tym bawić i na tym ma to polegać. Dlatego nie mam zamiaru się ograniczać i teraz zepsuć wszystkiego, tylko się rozwijać i dalej realizować. Także kto mnie wspierał, kto mnie śledzi na bieżąco, mam nadzieję, że to się nie zmieni. Będziecie mnie wspierali dalej, pomagali mi organizować resztę moich marzeń, no i będziecie cały czas ze mną. Dzięki wszystkim, którzy byli i oglądali. No jeżeli ktoś jednak stwierdzi, że się nie nadaje, że zrobiłem z siebie błazna, no to sorry, trudno, przeżyję to. Ci, co mnie wspierają, będą mnie wspierać dalej. Dzięki, pozdro. Czekajcie na nowe materiały, na nowe projekty. A jeszcze małe sprawdzenie formy. Także widzicie, nie błaznuję i formę robię dalej.